Witam Was wszystkich na moim kanale. Jest to maj, dwudziestego drugiego maj, niedziela, koniec weekendu. I to czwartego weekendu maja. Więc pora na nazwę dzisiejszego filmiku. Rośliny w moim, rośliny w moim domu, sezon trzeci. To jest właściwie już praktycznie końcówka sezonu. Więc mam nadzieję, że sezon się Wam podobał i jest ciekawy. I że jest ciekawszy niż pierwszy i drugi. I jeszcze wczoraj wspominałem, że w ostatni weekend, dokładnie w niedzielę, dowiecie się, co będzie się działo. Więc to jest takie przypomnienie w tym filmiku, bo ktoś mógł nie widzieć wczorajszego i widzi dopiero dzisiejszy. Więc gorąco zachęcam na niedzielę, bo to ważne. W szczególności dla fanów roślin w moim domu, na moim kanale. Więc zapraszam do oglądania filmiku. Żeby nie przedłużać, bo filmy mają trwać wiecie ile, żeby się nie powtarzać, to za chwilę Wam pokażę roślinkę, ale najpierw, tak najpierw, piszcie w komentarzach, co myślicie, że będzie to za roślinka. Bo może akurat ktoś zgadnie, chętnie przeczytam wasze komentarze. A teraz pora na roślinkę. To jest Dypsis z Madagaskaru, madagaskarski. Oczywiście ta roślinka to jeszcze jest młoda roślinka, cieniutkie, ma tutaj te łodyżki i umie być bardzo duża i rozbudowana. Jest to taka ala, teraz wygląda na wysoką trawę, ale to jest taka ala palma, albo taka ala wysoka trawa, więc tak jeszcze raz pokażę, jak wygląda. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do sklepów ogrodniczych lub na targi roślin, gdzie też można kupić taki właśnie okaz, bo ten okaz jest właśnie z targu roślin. Kilka roślin właśnie mam z targu roślin, więc dzięki temu są w moim domu. Więc mam nadzieję, że roślinka się Wam podobała, jak dotychczasowe roślinki. I to jest już na dziś tyle, więc subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, udostępnijcie ten filmik i pamiętajcie o przyszłym weekendzie, dokładnie o niedzieli, więc do zobaczenia, cześć!